Hej Wam, to ja Rose i dzisiaj chciałabym nagrać dla Was kolejny filmik. Dzisiaj przedstawię Wam figurki na wymianę, więc zaczynam. Zacznę najpierw od tych, które są jakby za te słabsze oferty. Może nie słabsze, tylko po prostu za te takie normalne, a dalej dam Wam takie za te lepsze. Zaczynam więc. I kolejnymi tutaj mm, na wymianę figurkami są właśnie te trzy. I jest to, jak widać, short hair w bardzo dobrym stanie, dog niemiecki i short hair. Te figurki są takie w sumie oferty takie normalne, takie jakieś nieprzesadne, chociaż nie wiem, zastanawiam się nad tą kotką, ponieważ ona jest dosyć unikatowa z tego, co słyszałam i no. Dog na pewno za doga, a te short hairy to obojętnie. Dalej mamy takie mm, te za te w sumie lepsze oferty i tutaj mamy jamniczkę. E, najprawdopodobniej będzie ona na wymianę za jamnika też. Następnie widać też tutaj drugą jamniczkę. E, taką shorthairkę, którą nie za dużo L P S Tuberek w Polsce ma. I taką jakby to powiedzieć brokatową. Wszystkie cztery figurki są w bardzo dobrym stanie. Mm, więc tak jakby no, są w dobrym stanie i naprawdę bardzo je lubię, także w sensie bardzo je lubiłam i tak się zastanawiam, właśnie one są na tę super ofertę. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to śmiało piszcie. Mm, zaraz wam jeszcze powiem na gdzie i co i jak. Więc pisać, pisać możecie na Facebooku i tam właśnie mm, podam wam link w opisie i tam oferty i wszystko. Śmiało będziecie mogli pisać, ponieważ tam najczęściej odpisuję i tam będzie jakby najłatwiej ustalić tam to wszystko. No dobra, to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję Wam za tyle subskrypcji i do, nas-, do następnego zobaczenia. I jeszcze przypominam, że nie wysyłam pierwsza, jeżeli z daną osobą się nie wymieniałam i jeżeli oferta jest słaba. Buziaki.